To, co mam, to co się zdarzyło nam, to pachnący chlebem dom z roześmianą buzią twą.
To, co mam, to, co się zdarzyło nam, twój policzek, kiedy mróz, na pierzynie wielki wóz.
Niech mówią, że to nie jest miłość, że tak się tylko zdaje nam. Byle się nigdy nie skończyło to wszystko, co od ciebie mam.
Błogosławię Was na nową drogę życia. Życzę Wam wiele radości i miłości, którą zawiązaliście ten węzełek, żeby on trwał jak najdłużej.
To, co mam, to co się zdarzyło nam, całe Tatry
Nie, jeszcze nie, bo ja już nie.
tęcza wstążki, kiedy deszcz.
Cieszę się, złożyło wszystko. Byliście szczęśliwi.
To, co się zdarzyło nam, zmierzchy z nagłym brakiem tchu, noce bez godziny snu.
Niech mówią, że to nie jest miłość, że tak się tylko zdaje nam. Byle się nigdy nie skończyło to wszystko, co od ciebie mam. Mówią, że to nie jest miłość, że tak się tylko zdaje
Pokropić jeszcze trochę.
No.
Tak się tylko zdaje
Byle się nigdy nie skończyło to wszystko, co od ciebie mam. Niech mówią, że to nie jest miłość, że tak się tylko zdaje nam.